Jeśli Natan nadal będzie uprawiał sport, to ma już nową fankę. A w studiu goście jest ze mną pani Barbara Raczkowska oraz pani Ewa Lewandowska. I będziemy sobie mówić o właśnie takich sytuacjach, kiedy dziecko jest chore, no nie wiem, na zapalenie płuc, albo na, raczej na powracające zapalenie płuc, na oskrzela, czy wręcz na mukowiscydozę. Na zdrowy rozum to jest tak, że należałoby takie dziecko zwolnić na przykład z W F u, bo po co ma się męczyć, prawda? Tymczasem na tym reportażu widzimy, że, że wręcz przeciwnie, że sport może pomóc. Jak to jest, pani doktor?
Oczywiście, że tak. Stare porzekadło sport to zdrowie jest nadal aktualne i dotyczy właściwie nie tylko chorób układu oddechowego, ale wszystkich chorób cywilizacyjnych.
Mhm. Mhm.
Musimy zdać sobie z tego sprawę, że schorzenia układu oddechowego, astma oskrzelowa jest epidemią dwudziestego pierwszego wieku i od tego nie możemy uciec.
Mhm.
Co daje nam sport? Sport dzieciom, sport dorosłym, w ogóle sport wszystkim daje przede wszystkim, zwiększa wydolność fizyczną, poprawia nasze możliwości oddychania. Sport, jeżeli spojrzymy na to, sport to też pewna forma walki, walki z naszymi ułomnościami, tak jak widzieliśmy u tego chłopca.
Mhm.
Daje on poczucie, że on nie jest inny od innych dzieci.
No właśnie. Czyli to ma takie działanie również psychologiczne, prawda?
Oczywiście, że tak.
Często jest tak, że tak, często jest tak, że ludziom się wydaje, rodzicom się wydaje, że dziecko ma słabą kondycję fizyczną przez chorobę.
Psychospołeczne.
A tymczasem to może być przez to, że nie chodzi na W F, nie uprawia sportu.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Mhm.
Każdy z nas, jeśli nie uprawia sportu, ma słabą kondycję fizyczną. Natomiast jeżeli zaczyna uprawiać sport, to się okazuje, że z każdym dniem jego możliwości się poprawiają.
Ale pani doktor, przez lata było tak, że dzieci chore nawet przez lekarzy były zwalniane. Znaczy, lekarze zalecali, żeby zwalniać takie dziecko z W F u.
Tak, bo kiedyś też inne możliwości były leczenia. Kiedyś y, dziecko z astmą oskrzelową czy z innymi schorzeniami, jak trafiało, to leczyłyśmy tylko zaostrzenia. Nie miałyśmy żadnych leków.
Mhm.
W tej chwili ta farmakoterapia poszła o tyle do przodu, że myśmy, my jesteśmy w stanie utrzymać prawidłowe funkcjonowanie chorego narządu, czy to układu oddechowego, czy innych schorzeń, w granicach normalnego funkcjonowania i przez to możemy normalnie uprawiać sport.
Mhm. No właśnie, tak jak widzieliśmy na załączonym obrazku.
Oczywiście, że tak. Mhm.
Pani Ewa Lewandowska ma syna, już teraz dużego, <laughs> ale jak ten syn był mały, to poważnie chorował na astmę.
Tak, dwudziestosześcioletniego.
I bywały takie lata, kiedy częściej był w szpitalu niż w domu. Ale jednak nie zrezygnowali państwo ze sportu. A był taki moment, kiedy skierowano państwa do pani doktor i wtedy pani doktor powiedziała, tak, niech on ten sport uprawia. I co pani sobie wtedy pomyślała?
No tak nie do końca byłam przekonana, ale w związku z tym, że Kamil był takim dzieckiem, które yy, Nie potrafiło zamknąć się pod, pod, pod ten przysłowiowy klosz, bo lubił biegać, skakać, jeździć na rowerze, jeździć na motorze, więc no, nie mieliśmy troszeczkę jakby wyjścia, musieliśmy się zgodzić na to, żeby ten sport uprawiał.
Mhm.
No i akurat się zdarzyło tak, że trafił do tego windsurfingu całkiem przez przypadek. Dobrze się poczuł. My widzieliśmy, że rzeczywiście i postępy w sporcie, ale wyciszenie choroby jakieś tam następuje przy okazji, tak, uprawiania tego sportu.
Jednocześnie, tak.
No więc wspieraliśmy go w tym i, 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 i cieszyliśmy się, że postępuje.
Ale jednak od lekarzy musiała pani słyszeć różne rzeczy, prawda?
Oj, było tak.
Tutaj trafiła pani na osobę sprzyjającą uprawianiu sportu przez, yy, przez dziecko, prawda? Czy to dało jakieś poczucie, nie wiem, pewności, czy tego...
Tak. Tak, dało to na pewno poczucie pewności, poczucie bezpieczeństwa, że zawsze mam osobę taką przyjazną, która, do której możemy się zwrócić w razie y, tego zaostrzenia choroby.
Mhm. Mhm. Kamil y, osiągnął dużo w tym sporcie, w windsurfingu, prawda?
Tak, tak.
Jest chyba mistrzem świata w klasie Mistral.
W olimpijskiej klasie Mistral w dwa tysiące czwartym roku zdobył ten tytuł, z czego no, wszyscy jesteśmy dumni do tej pory.
Mhm. Pani doktor, ja wiem, że pani ma też taką historię do opowiedzenia o Pawle i jego mamie.
Tak, ale Paweł, Paweł to tak jak właśnie tutaj rozmawia, jak Ewa mówiła o swoim synu, to Paweł to jest takim Kamilem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kamil to jest jeszcze innym dzieckiem. To są rzeczywiście te wszystkie dzieci. Paweł jest akurat takim dzieckiem, które trafił do mnie, jak miał też ciężką astmę. On był wyleczony, odczulany i któregoś dnia mama przychodzi do mnie z prośbą o zwolnienie z W F, dlatego że Paweł się męczy. Męczy się i ona sama go prowadzi do szkoły i niesie mu tornister. Sześć, sześć, szósta klasa szkoły podstawowej. Przeraziłam się tym, bo wyobraziłam sobie jego wśród, swoi, wśród rówieśników, więc wzięłam tego Pawła, zrobiłam mu spirometrię, potem pogo-, pogoniłam go po schodach, zrobiłam mu kontrolną spirometrię i pokazałam mu, że ta spirometria po wysiłku jest całkiem zdrowa.
No właśnie.
Normalna.
Czyli mamy z miłości do tych swoich synów i córek robią im krzywdę.
Tak. Tak.
Pani Ewo, jedno słowo na temat astmy pod żaglami.
Astma pod żaglami jest projektem skierowanym do dzieci astmatycznych, gdzie przychodzą do nas, do Sopockiego Klubu Żeglarskiego i uprawiają sport. Uprawiają sport, uprawiają żeglarstwo. Żeglarstwo jest takim sportem szczególnie dedykowanym astmatykom, no bo wiadomo, powietrze gdzieś tam, gdzieś tam.
Tak, i to powiedziała pani Ewa Lewandowska, która pracuje, działa w Fundacji Sport na zdrowie, proszę państwa.
Sport na zdrowie. Tak.